Dobra, jednak nie. Kurczę, no od kiedy tę mapę zmienili, tyle z przestrzałów znikło, że ta mapa się zrobiła tak podle. Inaczej, w każdym miejscu, gdzie chcesz robić damage, prawie w każdym miejscu, gdzie chcesz robić damage, też go musisz przyjmować.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Mechanizm obrotu wieży zniszczony. To musiał poczuć.
Studzianki po prostu rozbudowali trochę. Trochę zmniejszyli bezużytecznej przestrzeni, a tutaj niby fajnie, bo już nie można na przejeździe robić pestki hateką tak łatwo i tak dalej, ale kurczę, chciałbym robić pestki na przejazdach.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Pewnie was to nie zadowoli, ale dzisiaj streamek trwa tylko do godziny 16. Za to od jutra lecimy pełną parą do końca miesiąca.
To musiał poczuć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ale co to? Zostaliśmy zaproszeni na pożegnanie lata, na garnek, na działkę. No i przyjęliśmy te zaproszenie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło.
Robi.
Przeciwnik oberwał.
Au.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jedna z gąsienic uszkodzona. Czołg zniszczony!
Ja tam jeździć nie lubię. Tym bardziej gdzieś, gdzie nie wiem, jak wygląda droga. Też tak macie, że jak jeździcie po swoich drogach, to spoko, a jak jeździcie gdzieś, gdzie jedziecie pierwszy raz do jakiegoś większego miasta, to trzymacie kierownicę 5 razy mocniej? White Darkness jeszcze jest coś takiego jak wada fabryczna. Trzymie kierownicę jak na odcinku Pyrzowice Piekary na autostradzie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Hej Mad Max. Pomyślcie sobie, ograniczenie prędkości do 50 na godzinę na autostradzie.
Ostatnio wysłałem Raidenowi gifa, nie gifa, tylko jakąś rolkę z YouTube'a na temat tej drogi.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Czołgi są dwa nowe. Zdobyłem jeden. Mister Krzysiek, cześć Skorpion. Tak jakby dostaliśmy tylko 50 paczek. Nie ma rekompensaty gwarantowanej co 50 skrzynek, jeśli macie już wszystkie czołgi. Więc jeśli chcecie zarobić golda z tych skrzynek, to nie polecam, bo nie zarobicie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ładnie wychyleni.
Pocisk zrykoszetował!
Mogą mi być ładnie wychyleni. Co z tego?
Tym go nie pokonamy.
O, powiem wam, K2.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Papa markował K2. Papa markował K2. Jakiś kolega ciekawy wychylał. A, już cofnął.
Weszło jak w masło.
Tak, biznesman.
Przeciwnik oberwał.
Na ten moment tak. Ale mojego kodu jak najbardziej możecie używać. Nawet bym zalecał. Jeśli ktoś na K-dropie dalej lata. Czy dalej. Po prostu jeśli lata, to kod pawian.
Dorwaliśmy go.
Important.
Wykończyliśmy go.
Nie no, powiem wam, jeśli bitwa nie jest taka, że twoi tylko puszują i nie masz gdzie strzelać, no to ten czołg daje radę. Nie dropło mi jak Tigera Prototype A283, czyli czołg specjalny. Mam na wypożyczeniu i nie dropło mi go na stałe.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Tak jak mówię, no tylko 50 skrzynek otwarłem. A rolowałem chyba z dwie albo trzy skrzynki, bo 250 golda za rola to za dużo dla mnie.
Warto na te czołgi udać hajs? Nie będą to jakieś topowe premki, ani jedna, ani druga. Bardziej niż każda inna. I taki fun fact, jak z
To musiał poczuć.
Fejmu, jak graliśmy z Tornado w Moskwie, jak się spotkaliśmy właśnie w Moskwie, jak zaczęliśmy rozkładać swój sprzęt, to chyba 6 osób właśnie używało tej podkładki.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Przypadek? Nie sądzę. Go scout for me. Górą piknijcie delikatnie chociaż.
Ruszam, by cię wesprzeć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, jeżdżą te 5-4 heavyki. Piękne bydlaki.
To musiało boleć. Tym go nie pokonamy.
Przedstawiciel handlowy. Chciałem ten firmowy samochód i będę jeździł po sklepach, sprzedawał coś.
Tym go nie pokonamy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. To musiał poczuć.
Series Heavy CQP? Nie, QCK. No, naprawdę, gościu, tak pikowałeś jak zwierzok, że padłeś, zanim bitwa się zaczęła.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Przecież oni jakby wyjeżdżali na ciebie, to by było farmione.
Silnik uszkodzony. Zwalniamy.
Pół HP mam. Jeszcze nie dostałem spota ani razu w bitwie. Tak, jak będę szukał pracy, to mogę sobie wpisać w CV, że pracowałem z wieloma markami.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Reklamowałem wiele mark.
Tym go nie pokonamy.
Chciałbym powiedzieć bitwa z potencjałem, ale
To musiał poczuć.
chujowy potencjał widzę w tej bitwie.
Wkraczam ze wsparciem.
Weno tam coś spotnij, kolego. Piękny nasz. Powinno wiatr po prostu przebić się.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A nie, że mam celować gdzieś.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
La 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 la.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Założę haki.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jeszcze nie miałem spota w tej bitwie. Może ja naprawdę nie mam żarówy na tym czołgu.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jezu.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gotów do strzału. Straciłem cel.
A więc stoisz w oczywistych pozycjach. Ciesz się, że w ogóle żyjesz. Nie widzą, jak ja strzelam, czy co? Bez strzał gdziekolwiek z mojej strony, a po chwilę pestki spadają wszędzie obok mnie. Ja tych strzałów nawet nie trafiam.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Już tu już 200 tysięcy kredytów było wystrzelane we mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik
Ciekawe, czy chociaż jednego blinda zrobiłem.